Takiej Wisły jeszcze nie widzieliście. Zima w pełni, a ja dzisiaj wziąłem dwa drony, R trzy S i sześciocalówkę i idę nagrać ujście rzeki Świder do Wisły. Jest tak około minus osiem stopni, po jedenastej, piękne słoneczko, piękne, ostre światło, więc prawdopodobnie użyję filtra N D szesnaście albo N D trzydzieści dwa. Na pewno musi być to szybka sesja, bo marzną paluchy, jest zimno, nieprzyjemnie. Chciałbym nagrać, jak ta kra płynie po Wiśle. Fajnie to musi wyglądać z góry. No i może później pojedziemy jeszcze na taką inną miejscówkę. Zobaczymy, ile tutaj wytrzymam. Na pewno teraz nie mogę wytrzymać już, bo trzymam aparat. Teraz nagrywam Lumixem S pięć dwa X. Mam nałożony filtr N D. I kurczę, nie jest to tak proste jak Pocketem. To, to waży już swoje. Obiektyw mam tutaj założony dwadzieścia osiem dwieście milimetrów. O, jakieś ptaszysko. dwadzieścia osiem dwieście milimetrów. No i ręka odpada. O, leci tutaj helikopter. Nie wiem, czy to jest jakiś wojskowy, czy jaki to, ale bardzo często one tutaj latają i raz miałem sytuację, że miałem drona na pięćdziesięciu metrach i dosłownie znikąd wyleciał helikopter. Ja od razu tryb sport i mocno w dół, żeby mu uciec. Piloci helikopterów, samolocików Cessna mają w ogóle w dupie droniarzy. I pamiętajcie, że to wy jesteście odpowiedzialni w razie jakiejś tam katastrofy czy wypadku. O, tutaj płynie Świder i on tam na końcu wpada do Wisły. Ale już widzę, że jest taka fajna kra na Świdrze. Fajnie to wszystko zastygło. Niedługo jadę w Beskid Żywiecki. Znowu obskoczyć Rysiankę, Halę Boracza, Krawców Wierch. I nie mogę się doczekać, bo w tym roku mamy naprawdę piękną zimę. Jest bajecznie i bajkowo. I z drona F P V będzie to super wyglądać, więc liczę na fajne ujęcia. Moi drodzy, dotarłem nad ujście Świdra do Wisły i jestem po prostu zakochany tym widokiem. No normalnie jak na jakiejś Antarktydzie. Dawno takiej zimy nie było. Tu zatrzymali mnie państwo, bo zobaczyli, że mam aparat, chcieli zdjęcia, więc też umieszczę je w filmie. Przejechali rowerkami i sobie śmigają po szlaku. Pięknie to słońce oświetla całą tą Wisłę, cały ten Świder. Jest naprawdę bajkowo. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Ja schodzę na dół na piasek. Z tego co pamiętam, tam była plaża. I stamtąd będziemy startować. O tyle spoko, że nie ma takiej wilgoci, więc z palcami nie jest tak źle. Bo jak jest zimno, wieje i jest, tak naprawdę, jest taka naprawdę spora wilgoć, no to jest masakra. To jest naprawdę lipa wtedy. O, ale zajebiście. Normalnie Antarktyda, słuchajcie. Niesamowicie to wygląda. Jaka grubość jest tego lodu, nie? I tu będziemy upierdzielać dzisiaj sześciocalowego drona F P V. Słońce w oczy razi przeokropnie, ale słuchajcie, lot zgłoszony, obserwator tam się w krzakach patrzy.
I odpalamy drona sześciocalowego maczetę. Lecimy pod słońce i wracamy ze słońcem, nagrywając całe te tafle pięknego lodu i zamrożonego krajobrazu. Trochę nie do końca widzę, co nagrywam pod te słońce. Mam nadzieję, że obraz będzie dobry, a jak nie, to trudno. Liczą się dla mnie ujęcia z samego drona, a nie z kamery. No więc dronik przygotowany, pakiet tysiąc dwieście, LiPo sześć S. W ogóle w maczecie będę robił osiem sześć osiem, żeby zrobić go trochę na long range'a i założymy mu pakiet pięć tysięcy miliamperogodzin. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Szczególnie na góry to się przyda, nie? Żeby mieć trochę więcej zasięgu. Podłączamy dronisia, niech złapie sobie e, G P S-a. No, jest założony filtr N D szesnaście i mam I S O ustawione na sto, shutter jeden na sto dwadzieścia. Wyłączę, słuchajcie, jeszcze Rocksteady, bo ostatnio miałem taki numer, słuchajcie, że Rocksteady mi świrowało i obraz po prostu cały mi drgał, a to jest raczej niedopuszczalne, szczególnie jakbym, jak, że byłem na zleceniu, nie? I później miałem trochę problem. Pierw zrobimy taki oblot wokół siebie, zobaczyć, czy wszystko jest dobrze, bo kiedyś wystartowałem tak na pałę i słuchajcie, śmigło mi odpadło, więc już tak nie startuję. Chyba że jestem pewny, że w dronie jest wszystko w porządku. Ręce rozgrzać, trochę krwi, żeby tam doszło do tych palcy. Ryzyk fizyk, słuchajcie, jak dron spadnie, coś się stanie, trudno. Życie. Takie jest życie droniarza F P V. Wow. Ta maczeta to nie umie spokojnie. O, tutaj stoję. Obserwator jest na wzniesieniu. Nie sprawdziłem, kurczę, w którą stronę wiatr wieje, ale to już trudno. Pięknie zaśnieżona Wisła. Mam wrażenie, że trochę maczeta mi świruje. Że nie chce lecieć. Polecimy nad ujście. A to to ujście fajnie wygląda. O, i stąd będę zaczynał w ogóle. Tu wygląda bajecznie. I słuchajcie, muszę lądować, bo dosłownie bateria już mówi papa. Także pierwszy lot to był lot taki kontrolny. Zawsze tak robię, czy wszystko jest w porządku z dronem, czy nic się nie dzieje. I tak, tak, i tak naprawdę pierwsza bateria idzie nie na fajne ujęcia, tylko żeby coś sobie tak polatać. Kontrolnie po prostu, nie? O Jezu, jak zawiewa, to jest tak zimno, że masakra. Zakładam w dronie pakiet dwa tysiące dwieście, bo te tysiąc dwieście są za e, lekkie na, na tą pogodę, bo są mocne zawirowania powietrza. A ta bateria spoko dociąży tego drona i będzie bardzo fajnie. Natomiast na tych bateriach żadne piruety, żadne takie rzeczy, spokojny, taki kinowy cinematic lot.
O, na tej baterii to jest o wiele lepiej. Dobra, i lecimy, słuchajcie, dive'em z tej strony i mam nadzieję, że mi to wyjdzie. O, leci helikopter, bo już słyszę, więc zniżamy się. Pięknie ta Wisła wygląda. Niesamowicie. Strasznie agresywnie ten dron dzisiaj działa. Nie wiem czemu. Niesamowicie to wygląda. I jaka baja. Ta biel jest niesamowita, słuchajcie. O nie, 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 napięcie spada. Drastycznie spada. Spadamy. Maczeta z tą baterią jest bardzo spoko, jest taka dociążona, ale uważam, że jest jeszcze za mało dociążona. Bo tak jak są te zawirowania powietrza, to nią tak telepie. I czasami jak chce lecieć gdzieś prosto, to ona nie leci prosto. Poczekajcie na chwilę. Jak on by tak ważył z półtora kilo, to wydaje mi się, że byłby świetny. Natomiast nie wiem, czy on nie ma za małej ramy na to, żeby taką dużą baterię wsadzić. Zobaczymy, będziemy testować. Jak nie, to po prostu czas będzie odpalić drona dziesięciocalowego. I uważam, że w ogóle drony duże, dziesięciocalowe są najlepsze na góry, bo taka szóstka jest też fajna, ale do pewnego momentu. Tak jak tutaj są te duże zawirowania powietrza, ja nie mogę się przebić przez ten wiatr, tylko zaczyna telepać tym dronem. Paweł, słuchajcie, to by w ogóle latało tutaj jak powalone. Myślałem, żeby wziąć, myślałem, żeby wziąć trzy i pół calówkę, ale trzy i pół calówka to jest w ogóle e, lipa na taką pogodę. Wieje, zimno, to tylko duże drony. Uważam, że małe drony to w ogóle nie ma sensu nimi latać w takiej temperaturze. Szczególnie, że tam jest mały pakiet i zobaczcie, na tej baterii wytrzymałem sześć minut. To Pawo, jak normalnie lata pięć minut przy bardzo dobrych wiatrach, nie, jakie pięć? cztery minuty, coś takiego. To w takiej temperaturze latałby może trzydzieści sekund. Max czterdzieści, więc to w ogóle lipa po całości. Mam jeszcze jeden pakiet, mam dwa pakiety, tysiąc osiemset cztery S, natomiast on jest bardzo słaby ten pakiet i ten dron w ogóle nie lata na nim, on jest taki awaryjny. Mam jeszcze to tysiąc dwieście i te tysiąc dwieście sobie wsadziłem pod kurtkę, żeby trochę ogrzać, bo trochę zmarzł. E, trochę go ogrzeję, żeby tak szybko napięcie nie spadało i zrobimy jeszcze jeden lot. Fenomenalnie, fenomenalne miejsce tutaj jest. W szoku jestem, że ten lód, taki, wiecie, wywala się do góry, takie powstają niesamowite pęknięcia. Bajka. Celem dzisiejszego odcinka jest pokazanie Wam, jak tu jest pięknie i że warto latać jest dronem w zimę. Chociaż trzeba być przygotowanym, ubranym, być zabezpieczonym na różne sytuacje, mieć jakiś termos z herbatą, być dobrze ubranym.
to te ujęcia, które się nagrywa zimą, no są po prostu niezastąpione. Latem, latem też jest ładnie, ale zimowy krajobraz, a szczególnie taki, jaki mamy w tym roku, to jest petarda. W ten Beskid jadę, słuchajcie, w lutym i mam nadzieję, że ten, taka aura zimowa tam zostanie, bo rok temu, jak byłem w Beskidzie w marcu, to już ten śnieg tak topniał i nie było tak fajnie, jak jest teraz. Chciałbym polecieć tam dalej, na drugą stronę Wisły, ale kurczę, słuchajcie, no muszę kupić te większe batki. Na tych batkach ten dron po prostu e, nie ciągnie. Znaczy jest za lekki, po prostu tyle. Zakładamy na maczetkę i lecimy. Kurczę, lubię ten moment, kiedy wiem, że te ujęcia są fajne i wrócę na chatę, zacznę je montować, nie? Na pewno, żeby wyciągnąć to wszystko z tego, co tu dzisiaj jest, to będzie sporo kolorowania. I pytaliście też, e, pytaliście też, jak to się robi, że są takie ładne ujęcia z tego. Ja nagrywam, słuchajcie, w D-Log M i później to wszystko koloruję, żeby był bardzo ładny obraz. Więc to trochę pracy jest. Słuchajcie, filtr N D szesnaście jest za słaby dla Era. Założyłem N D trzydzieści dwa i zobaczymy, czy coś się polepszy. Trochę się tutaj ludzi naschodziło. No, na N D trzydzieści dwa jest zupełnie lepiej, nie? No i dobra, jakby coś się złego działo, to jest Care Refresh. I złapiemy sobie ładnie widok na Wisełkę. Nie no, na F P V, słuchajcie, fajnie to wygląda, nie? Te wysepki fajnie wyglądają, ale to jeszcze chyba nie są Wyspy Zawadowskie. No, Wyspy Zawadowskie są, słuchajcie, dalej. Teraz nagrywam na obiektywie siedemdziesiąt milimetrów i uważam, że jest to coś najlepszego w tym dronie, co mogło powstać. Nawet jakby był, słuchajcie, filtr N D sześćdziesiąt cztery, to dzisiaj bym założył, nie? Bo on jest strasznie, strasznie mocne światło. Tak naprawdę filtr N D trzydzieści dwa ostatni raz zakładałem może z rok temu. No i słyszę, że coś leci znowu. Bardzo często tutaj. I tak dzisiaj jest wyjątkowo luks, bo parę razy, parę razy coś przeleciało. A tu potrafi tak naprawdę cały czas coś latać. Fajnie wygląda, jak to słońce odbija się od tych szczelin, gdzie jest zamarznięty lód, popękany. To, to mi się podoba. Wylądował. Dobrze, że skończyłem, słuchajcie, latać, bo się rozleciały tu helikoptery i one lecą nawet na pięćdziesięciu metrach, bardzo nisko i czasami ich w ogóle nie słychać. A przed chwilą byłem R trzy S M na stu metrach. E, idę się jeszcze przejść, porobię jakieś foty, e, poszukam jakichś kadrów. Mam jeszcze tą jedną baterię tysiąc osiemset cztery S do maczety, ale raczej F P V-ki już nie odpalę. E, i R trzy S A. Więc widzimy się zaraz. Spadamy stąd, słuchajcie, pojedziemy jeszcze nad jedno miejsce nad Świdrem. Tam odpalimy R trzy S A. Zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja na, na rzece, bo Świder jest bardzo fajnie zamarznięty, ale się bardzo cieszę, że pokazałem wam Wisłę z innej perspektywy. Z perspektywy zimowej, z góry, z powietrza.
i z drona F P V. Także latajcie, nagrywajcie, nie bójcie się tego, że jest zimno, wystarczy się ciepło ubrać i czerpać z tej natury tyle, ile się da. Weszły nowe przepisy. Kto wie, ten wie, że jeśli chodzi o loty dronem F P V, to tylko i wyłącznie można w tym momencie z obserwatorem. Miały być przepisy, gdzie mieli zrobić to tak, że, e, można latać w A trzy z daleka od ludzi, bez obserwatora, dalej jest cisza, U L C ma nas w dupie, wszyscy mają nas w dupie, więc my też musimy mieć ich w dupie. I tyle. Latać z głową, rozsądnie. Warto mieć ubezpieczenie dla samego siebie, żeby w razie kraksy nie było problemu. Także moi drodzy, latanie dronem sześcio- czy pięciocalowym w mieście sto pięćdziesiąt na godzinę przy ludziach, to nie, to nie jest bezpieczne. Latajcie po prostu z głową, tak żeby sobie i komuś nie narobić problemów. Tak jak nas potraktował U L C i tak jak nas potraktowała E A S A, to jest po prostu kpina, żenada i uważam, że oni po prostu rozpieprzyli branżę dronową. Jeżeli coś się teraz nie zmieni radykalnego, to będzie po prostu straszna lipa. Były N S T S-y, było dobrze, zrobili jak zrobili. Trzeba robić swoje, moi drodzy. Widzicie, w górach o tyle fajnie się lata, że w górach jesteście cały czas w ruchu, nie? I nie czuć tak tego zimna. A tutaj tak naprawdę jak tylko stoję, nagrywam, no to się robi powoli zimno. Nieprzyjemnie się robi. Sporo ludzi już wyszło na spacer. Także całe szczęście, że mam tylko jeden pakiet, bo to będzie krótki lot, e, i, i do domu. Natomiast muszę uważać na ten pakiecie, bo moc jest o połowę obcięta, jak nie lepiej. I jak chcę zrobić na przykład dive'a pionowo w dół, to nie ma opcji, żeby ten dron wystrzelił nagle w, nagle w górę, więc trzeba brać poprawkę na, tego, na tą baterię i tego dive'a robić bardzo delikatnie, bardzo płynnie. O Boże, ten dron to jest taki leniwy na tym pakiecie. Tutaj kiedyś bardzo często latałem, ale po prostu mi się to miejsce fizycznie znudziło. E, myślałem, że ten świder jest bardziej zamarznięty. Bardzo ładny locik. Tak nisko nie chcę latać na tym pakiecie, bo mówię, ten pakiet jest dziwny, ma mało mocy. Tak naprawdę każdego drona tutaj oblatywałem. I Pawo, i maczetę, i sekatora, wszystkie drony po kolei, nie? Krótki locik, zaliczony. Piękna zimowa aura. Ja jestem bardzo zadowolony z tych ujęć z nad Wisły, nie? Kurde, patrzę, bo tak mi przymarzło yy, śmigło jedno, że normalnie ciężko chodzi. Lód się dostał, zamarzło i, i przymarznie teraz. Będę musiał w domu przedmuchać to przede wszystkim.
Zawsze po każdych lotach zimowych, słuchajcie, przedmuchujcie powietrzem swoje drony, bo dostaje się wilgoć, dostaje się woda. Ten dron jest zabezpieczony przed wodą, ale ja jestem tam przezorny i zawsze wszystko, wszystko zawsze wydmuchuję. Fajna sesja, fajnie, że udało pokazać się Wisłę z drona, na tym najbardziej mi zależało, zamrożoną Wisłę z drona. Tutaj to tak jestem przy okazji, żeby dolatać baterię. Jeżeli podoba Ci się tego typu content, zostaw łapkę w górę, wpadaj na mojego Instagrama dkazor, a my widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć, pa!